Dzisiaj przetestujemy sobie taką oto procę. Będziemy strzelali w żel balistyczny na trzech dystansach. Na 3 metrach, 5 i na 10. Do tego testu użyjemy sobie amunicji w postaci takich kulek w kalibrze 8 mm. Tutaj efekt, tak jak widać, weszło to dość głęboko w cel. Teraz zrobimy sobie dystans 5 metrów i sobie to nagramy w zwolnionym tempie, żeby można było zobaczyć, jak fajnie ta fala uderzeniowa się rozchodzi w żelu. No, jak zdążyliście zauważyć, na tych dystansach głębokość, w jaką weszły kulki, mniej więcej była taka sama. Tutaj dystans wiele nie zmienił. Także strzał z takiej procy generuje jednak trochę energii. No ale ze względu na kształt tych pocisków, po prostu takich kulek, myślę, że no, nie dałoby rady przebić jakiejś kurtki czy bluzy grubszej. Zostałby pod nią najprawdopodobniej jakiś siniak. No ale już w przypadku strzałów nieosłonięte miejsce na ciele, no to mógłby być efekt tutaj zbliżony do tego, co tu widzimy. No więc no, jest to niebezpieczne narzędzie.